Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałabym dzisiaj przeprowadzić wywiad z okazji 30-lecia naszego liceum 21 z panią profesor Katarzyną Zienkowicz-Woźniak, nauczycielką języka polskiego.
Witam serdecznie.
Dobrze, więc pierwsze pytanie. Jak wspomina pani profesor swoją naukę w szkole średniej i skąd taki wybór studiów?
Naukę w szkole średniej wspominam bardzo dobrze. Było to dawno, dawno temu.
<laughs> Za górami, za lasami?
Tak jest, prawie że. Rzeczywiście był to czas dla mnie taki najbardziej chyba twórczy, rzeczywiście takiego rozwoju. Bardzo dobrze wspominam szkołę, nauczycieli, moje koleżanki, moich kolegów. Tworzyliśmy dużą grupę. Nasza klasa, pamiętam, miała chyba 35 osób i tak dotrwaliśmy od pierwszej do czwartej klasy liceum.
Mhm.
Spotykaliśmy się, robiliśmy przedstawienia. To były naprawdę inne czasy, dawno, dawno temu, kiedy rzeczywiście takim jedyną możliwością spotkania, no po prostu były takie spotkania twarzą w twarz. Rzeczywiście po latach nie pamięta się być może tych jakichś gorszych chwil, pamięta się te dobre czy jakieś tam wesołe. Natomiast rzeczywiście to, że dobrze wspominam i że to był naprawdę świetny czas, są nasze spotkania klasowe, które urządzamy co kilka lat i stawiamy się prawie wszyscy, łącznie z naszą panią wychowawczynią, która uczyła nas języka niemieckiego. Wspaniały czas, taki twórczy, takiego rozwoju, poszukiwania siebie, wygłupów też niewątpliwie, ale też przykładnej nauki.
A jeżeli mogę spytać, na jakim profilu była Pani w szkole średniej? Czy to był typowo język polski, czy coś zupełnie innego?
Moje? Nie, to była klasa o poziomie takim ogólnym, więc żadnego takiego przedmiotu dominującego nie było.
Mhm.
W tamtych dawnych, dawnych czasach oczywiście były profile, ale mniej. Były po prostu humanistyczna, przyrodnicza, matematyczna.
Czyli profil ogólny.
Ja byłam w ogólnej.
Dobrze, to jak w ogóle się to stało, że pomyślała Pani, chcę być nauczycielką i chcę pracować w zawodzie nauczyciela i skąd w ogóle język polski?
Rzeczywiście nie miałam innego pomysłu. Wiedziałam od początku, już w szkole średniej, że będę studiowała filologię polską. Naprawdę nie miałam innego pomysłu, ale nie dlatego, że byłam niepewna. Ja po prostu wiedziałam.
To wynika też z trochę tradycji rodzinnych. Moja mama ponad 30 lat uczyła języka polskiego w liceum, więc ten świat szkoły, literatury, książek, języka polskiego gdzieś tam w domu był. Niewątpliwie to mama przede wszystkim, chociaż oczywiście moje zainteresowania też sprawiły, że wybrałam taki kierunek. Mama jest dla mnie niedoścignionym wzorem nauczyciela do dzisiaj, <laughs> niewątpliwie, więc nie miałam nawet drugiej możliwości, jakiejś alternatywy. Po prostu wiedziałam, że to będzie filologia polska. Kierunek nauczycielski.
Dobrze.
Mhm.
To jakie były okoliczności rozpoczęcia pracy w naszym XXI liceum?
Było to dawno, dawno temu. Jeszcze raz to powtórzę.
Ile około?
Tutaj mam zdjęcie. Tak wyglądałam w tym roku, w którym zaczęłam pracę właśnie w naszej szkole, w liceum oraz technikum. To jest takie poważne zdjęcie, bo to było takie zdjęcie do dyplomu. Taka fryzura, no powiedziałabym, no, stylowa, bo to jednak było dawno, dawno temu.
Stylowa bardzo.
Tak zwany banan, bardzo tutaj rzeczywiście elegancki wtedy. Także tak wyglądałam, kiedy rozpoczynałam tutaj pracę. Od razu po studiach. Także nasza szkoła, nasze liceum i technikum to jest moja pierwsza i na razie taka ciągła praca.
Dobra. A czy poza językiem polskim uczyła Pani jakiegoś innego przedmiotu? Czy tylko typowo polski?
Tak, zdarzyło mi się przez kilka lat uczyć takiego przedmiotu wiedzę o sztuce, o kulturze. Ukończyłam studia podyplomowe po prostu w tym kierunku i to był przedmiot pogimnazjalny i był tylko w pierwszych klasach, więc miałam takie kwalifikacje i przez kilka lat uczyłam tego przedmiotu. Teraz już go nie ma, ale jest plastyka, więc w jakiś sposób pokrewny przedmiot.
Dobrze.
Mhm.
A w takim razie jakie Pani ma podejście? Dlaczego w sumie ta sztuka? Bo dobrze, język polski jest bardzo pokrewny i spójny wręcz ze sztuką, ale ta sztuka to tak zupełnie inny biegun.
Tak. Rzeczywiście tak, to znaczy no, niewątpliwie przedmioty humanistyczne i gdzieś tam humanistyka.
Mhm.
Nie ukrywam, że zawsze się interesowałam sztuką, szczególnie tą taką dawniejszą, może w mniejszym stopniu współczesną. Lubiłam zawsze rzeczywiście chodzić po muzeach, zwiedzać zabytki.
Jak już jestem w jakimś pięknym miejscu, to raczej właśnie architektura, muzea, natomiast niekoniecznie na przykład plaże i plażowanie, <laughs> więc staram się zawsze gdzieś tam, jak jestem, odwiedzać ciekawe miejsca związane ze sztuką. Niezwykłe, no, interesuję się biografią, życiorysami artystów, więc wybrałam również taki kierunek studiów podyplomowych. Muszę zaznaczyć, że jak miałam te zajęcia z młodzieżą, to bardzo mi się podobało i doceniałam to bardzo, że młodzież tak ciekawie potrafi o sztuce mówić. Chociaż jest to może trudne, czasami niezrozumiałe, szczególnie sztuka współczesna daje mnóstwo możliwości interpretacji, ale młodzież tak świeżo rzeczywiście na te dzieła sztuki patrzyła.
Mhm. Zupełnie inne podejście.
Tak.
Dobra, to następne pytanie. Czy była Pani wychowawczynią? <laughs>
Byłam. Ta obecna klasa moja, trzecia PCT, jest moją piątą klasą wychowawczą i właśnie jak zaczynałam tutaj pracę, dostałam wychowawstwo klasy licealnej.
Mhm.
Zawsze będę ją wspominała, ponieważ to była moja pierwsza klasa wychowawcza o profilu sportowym. Miałam w tej klasie świetnych siatkarzy, między innymi Michała Dębca, pana Michała Dębca, który <laughs> rzeczywiście no, taką karierę siatkarską zrobił dużą, więc bywałam z nimi na meczach, dopingowałam i tematyka siatkówki, sportu no, często się pojawiała. Potem były kolejne klasy licealne. Ostatnie moje klasy to są klasy technikum. Także zawsze, za każdym razem jest to wyzwanie, za każdym razem jest to, wiadomo, inna grupa młodzieży, ale no, staram się zawsze spróbować znaleźć jakiś wspólny język, no i razem przechodzić przez te lata szkolne.
Dobrze. A czy jest jakieś wspomnienie takie, które zapadło Pani w pamięci, które oczywiście chce się Pani z nami podzielić?
Tak, to znowu było dawno, dawno temu, ale pamiętam to dobrze. Początek mojej pracy w szkole, moje wejście do pokoju nauczycielskiego, w którym było bardzo wiele osób, bo akurat była przerwa. To naprawdę był pierwszy dzień. Właśnie miejsca były zajęte. Ja dość spłoszona szukałam takiego wolnego miejsca, gdzie by tu przysiąść w tym pokoju nauczycielskim. No nie bardzo było gdzie, ale pod oknem dostrzegłam taki samotny stolik z krzesełkiem, pusty. Nikogo tam nie było, więc ja ze swoimi karteczkami, konspektami, teczuszkami, książkami, materiałami na lekcje ksero i innymi rzeczami. <laughs> Po prostu podeszłam do tego stolika, usiadłam na tym krzesełku, siedzę, rozłożyłam teczuszki, swoje konspekty, swoje książki. No już siedzę zadowolona, ale bardzo też zdenerwowana i słyszę w pewnym momencie, że ktoś z sali mówi: szybko uciekaj z tego miejsca, bo to jest miejsce pana dyrektora. Więc zupełnie jeszcze nieświadomie usiadłam rzeczywiście na miejscu pana dyrektora Jerzego Matelli, który mnie przyjmował do pracy. Miał w pokoju nauczycielskim właśnie taki swój stolik, swoje krzesełko. Ponieważ przychodził tam często, siadał, rozmawiał, więc szybciutko zebrałam moje teczuszki, książki, konspekty, ksero, wszystko to, co potrzebne na lekcję i szybko uciekłam. Także wspominam to jako taką anegdotę i na zawsze gdzieś tam zostanie w pamięci.
Dobrze, to może już tak kończąc powoli. Czego życzyłaby Pani uczniom, nauczycielom i samej szkole technikum, liceum w 21. Zespole Szkół Budownictwa?
Bardzo chciałabym, żeby uczniowie liceum i technikum, bo nie można myśleć tylko o liceum, tylko o technikum, czy tylko o szkole branżowej. Tworzymy zespół, niewątpliwie. Chciałabym życzyć wszystkim uczniom i nauczycielom tego, żeby po prostu dobrze się czuli w tej szkole. Żeby uczniowie, zdobywając tutaj wiedzę, mieli takie poczucie i świadomość, że to jest wiedza pożyteczna, którą mogą wykorzystać. A w związku z moim przedmiotem, językiem polskim, może idealistycznie chciałabym uczyć, przekazywać taką czułość wobec drugiego człowieka, wobec świata, chociaż to jest bardzo trudne w ówczesnych czasach, w tych obecnych czasach. Chciałabym, żeby w szkole była dobra, przyjazna atmosfera, żebyśmy potrafili ze sobą zawsze rozmawiać, żeby nie było takich konfliktów, żeby rzeczywiście każdy, siadając w ławce, czuł się dobrze, bez strachu, wypowiadał swoje poglądy, żeby potrafił dyskutować, żeby ta szkoła po prostu w jakiś przygotowała gdzieś tam młodego człowieka do dorosłego życia. Także życzę wszystkiego dobrego, następnych lat rozwoju szkoły i wierzę, że tak będzie, że w przyszłości z okazji być może jakiegoś jubileuszu no znów się spotkamy. I wtedy będę mówiła o tym dniu, że to było dawno, dawno <laughs> temu. Tyle. Dziękuję bardzo.
Dobrze. Dziękuję bardzo.